Proszę Państwa.
Aktywność, twórczość i zabawa.
Uważenie, respekt to dobra sprawa.
To nas optymizmem napawa.
I to daje nam energię jak mocna kawa.
Ojej, ja mam na imię Misza. Ja lubię bardzo breakdance. Breakdance.
Cześć, jestem Sarna, wielka ze mnie larwa. Dobry beat, wielka sprawa. Najważniejsza jest zabawa.
Zabawa to mój styl, nie ukrywam tego. Czy masz z tym jakiś problem, kolego? Włącznie. To nawet fajny kawałek. Daję do tego rymy i to moje zadanie.
Cześć, jestem Karla i szacun do mnie miej. Mam dużo luzu i twórczości oryginalnej. Ciągle rozwijam umiejętności. Beatbox, breakdance, mnóstwo możliwości.
Moje imię Khalid, очень рymуется. Это творчество мне очень нравится. Как моя девушка и траки нравится. Как моя девушка.
Migracja, chociaż niesie za sobą duże nadzieje na zmianę, na lepsze, to też niesie za sobą różne trudności. I dzieciaki, które zmieniają swój kraj zamieszkania, często niezależnie od tego, z jakiego kontynentu, na jaki kontynent i w jakim kraju mieszkają docelowo, często mają te same trudności. Bariera językowa sprawia, że trudno im się porozumieć z rówieśnikami. Różnice kulturowe sprawiają, że chcą się bawić inaczej niż ich rówieśnicy w kraju, w którym teraz mieszkają. I to wszystko sprawia, że trochę się wycofują z takiego życia i zamiast mieć taką swoją dziecięcą radość i spontaniczność, to gdzieś tam się chowają. I dlatego też chcemy im zaproponować udział w różnego rodzaju zajęciach, żeby otworzyć ich, przełamać je, żeby wzbudzić w nich znowu tą dziecięcą radość i spontaniczność, żeby mogły się po prostu bawić, niezależnie od tego, w jakim mówią języku. Fundacja Polskie Forum Migracyjne we współpracy z Fundacją Kultury Świata obmyśliła razem projekt, w ramach którego jedna nasza wolontariuszka, Weronika, pojechała do Argentyny i tam pracuje z dziećmi cudzoziemskimi, z migrantami, prowadząc z nimi różne ciekawe zajęcia.
Sí. ¿Y acá? Igual, también significa lo mismo. ¿Y acá? Palote.
Kometa. Papagayo. ¿Ustedes cómo lo llaman? Cały projekt ma na celu integrację i zwiększenie szans dzieci imigrantów mieszkających w Kordobie w Argentynie. Imigranci przede wszystkim są z Boliwii, z Peru, z Paragwaju. I jakby celem projektu jest to, żeby zintegrować wszystkich. Organizujemy warsztaty dla dzieci, dla ich rodziców, dla nauczycieli, dla przedstawicieli organizacji pozarządowych, dla animatorów.
En Córdoba, según el censo, hay 83.600 extranjeros. La mayoría son de países limítrofes, hay peruanos, bolivianos, paraguayos, de Colombia. Y los inmigrantes europeos ya no es tan frecuente ahora. La primera inmigración sí era muy numerosa y ahora no es tan numerosa. Más del 70% de los extranjeros son de países limítrofes. Nuestra unión pretende facilitar la inserción del extranjero y sobre todo hacer que los niños se conozcan, que las culturas se relacionen y que la gente pueda, al conocerse, evitar la discriminación y vivir en un ambiente de confraternidad y de armonía.
Marcadores que dibujan.
Toda la bandera que viste hoy, repetime todo lo que viste.
Bolivia, Paraguay, Brasil, Uruguay, Perú. Me gusta jugar mucho a las escondidas. Yo cuando sea grande quiero ser veterinaria.
¿Qué es el juego?
Divertirse y jugar.
¿Qué más?
Correr, no sé.
¿Qué juego te gusta?
Jugar en la computadora.
Entonces, ¿a qué te gusta jugar?
Las atrapaditas.
¿Qué es la atrapadita?
Que uno tiene que atrapar y el otro tiene que correr.
¿Y quién gana?
Si me atrapa a mí, el otro gana.
¿Qué quieres ser cuando sea grande?
Profesora.
A podobne rzeczy my, czyli Polskie Forum Migracyjne, robimy też tutaj w Polsce, pracując z dziećmi cudzoziemskimi, które przyjeżdżają do Polski.
Migracja jest to takie bardzo powszechne zjawisko w obecnym świecie. No i tych powodów oczywiście migracji jest cała masa. Migrują z powodów ekonomicznych, z powodów też osobistych, na przykład zakochania się, za ukochaną osobą, ale również jest sporo migracji przymusowej. Są to uchodźcy, czyli ludzie, którzy w jakiś sposób są zmuszeni do tego, żeby wyjechać ze swojego kraju.
Uchodźcy, którzy uciekają właśnie z obawy o swoje bezpieczeństwo, przyjeżdżają do nas głównie z Czeczenii, ale też z Białorusi, z Iraku, z Somalii, z Erytrei. Chodzą do polskich szkół, bawią się na polskich podwórkach i można ich spotkać w otoczeniu polskich dzieci. I z grupą takich dzieci spotkamy się dzisiaj.
Nazywam się Georgi, przyjechałem z Gruzji. No tak ogólnie gram w komputer, ale lubię się bawić w piłkę nożną. No ja chciałbym uczyć się na taniec, tańców hip-hopowych. No i jeszcze trochę tam rysować.
3, teraz.
Lubię breakdance, yo, ale nie tańczę najlepiej. Oh no, kiedy mam coś mówić, czuję stres, ale gdy rapuję, nie wiem, co to jest. Mieszkam tutaj i no chcę tu zostać.
Aktywność, twórczość i zabawa. Uważenie, respekt to dobra sprawa. To nas optymizmem napawa. To daje nam energię jak mocna kawa.
Dobra, spoko.
Jak dużo?
Troszeczkę, te dwa idealnie, a te troszeczkę...
Mam na imię Tygrys.
Tornikę, Tygrys!
Przyjechałem z Gruzji. 3 lata tutaj mieszkam. Najbardziej lubię grać w strzałki. Strzelać, podchodzić, bić go albo coś tam. Mam na komputerze tą grę.
Bardzo lubię rap. Lubię być aktywny. Mówię tolerancji. Tak! Rozumiesz?
Dobre. Teraz, dobra, zachowujemy tą wersję. Trzymaj. Lubson.
Nazywam się Khadija, przyjechałam z Czeczenii.
Ja siedziałam obok Kamili, ona mi nie...
Lubię grać z koleżankami. Berka lubię grać.
Kim chciałabyś być?
Как сказать врач?
Lekarz.
Tak, lekarz.
Lekarzem?
Tak.
Tak?
Nazywam się Kurman, pochodzę z Kirgistanu, mam 12 lat. Najbardziej lubię uczyć się matematyki, bo jestem zdolny z matematyki.
Pochodzę z Biszkeku, więc nie wiem, co chcesz ode mnie, człowieku. Teraz muszę iść do sklepu, kupić sobie do domu chlebu. Musisz więc mieć trochę szacunku, mam już dość tej zabawy, ale muszę rapować, przykro mi, sorry.
Dobra, pokaż, pokaż. Czekaj, trzymaj to na razie. Jeszcze poprawimy ten tekst trochę.
Pracując z małymi uchodźcami, z małymi migrantami, zależy nam najbardziej na tym, żeby stwarzać im sytuacje sukcesu, sytuacje, w których mogą zrobić coś, czego do tej pory nie robiły, poczuć, że im to dobrze wychodzi i dzięki temu poczuć się lepiej, poczuć swoją siłę, poczuć swoją moc i wiedzieć, że są zdolne do wielu różnych rzeczy, których wcześniej nie robiły.
Raz.
Aktywność, twórczość i zabawa, uważenie, respekt to dobra sprawa. U nas wszystkie te wartości są chalawa, to daje nam energię jak mocna kawa.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeszcze raz, tylko z większą energią.
Tutaj mogą pokazać innym dzieciom swoje talenty, dlatego że w szkole często są ograniczone barierą językową. Tutaj tej bariery nie ma, ponieważ sztuka jest uniwersalnym językiem porozumiewania się. W związku z tym takie dziecko może namalować jakąś pracę, czy zagrać świetnie, czy nie wiem, odbić fantastyczny szablon albo wyciąć i po prostu być na tym samym poziomie, na którym są dzieci tutejsze.
Trochę jak zły. Jak zły trochę. Zabawa to mój styl, nie ukrywam tego. Czy masz z tym jakiś problem, kolego? Włącz mnie! To nawet fajny kawałek. Daję do tego rymy i to jest moje zadanie.
W końcu trochę jak krzyk.
Zabawa to mój styl, nie ukrywam tego. Czy masz z tym jakiś problem, drogi kolego? Włącz mnie! To nawet fajny kawałek. Daję do tego rymy.
Dzieci marzą, mają marzenia dotyczące przyszłości, niezależnie od tego, z jakiego są kraju. Ale zdarza się, że poprzez różne swoje trudne doświadczenia migracyjne dzieciaki zaczynają się obawiać marzenia, bo wiedzą, że te marzenia mogą się nie spełnić. Natomiast są też takie, które marzą o zupełnie normalnych, codziennych sprawach, o takich, o których marzy większość ich rówieśników, tak? O tym, kim będą w przyszłości, co będą robić, gdzie będą podróżować.
Ser mama.
Żeby w końcu się zbudował nowy dom mój.
Jak będę duży, to chcę robić karierę.
I na czym ta kariera będzie polegała? Co chcesz robić?
Samochody.
No, no tengo sueño.
Chciałam być polskiego nauczyć dobrze.
Raz, dwa, trzy. Aktywność, twórczość i zabawa! Uważenie, respekt to
dobra sprawa! To nas optymizmem napawa!
I to daje nam energię jak
mocna kawa!
Dobra. Dobra, dzięki.
Jak mocna kawa!
Proszę Państwa.
Włącz mnie, projekt!
Aktywność, twórczość i zabawa.
Uważenie, respekt to dobra sprawa.
To nas optymizmem napawa.
I to daje nam energię jak
mocna kawa.
Oj, jej, ja mam na imię Misza. Ja lubię bardzo breakdance. Breakdance. Cześć, jestem Sarna, wielka ze mnie larwa. Dobry beat, wielka sprawa. Najważniejsza jest zabawa.
Zabawa to mój styl, nie ukrywam tego. Czy masz z tym jakiś problem, kolego? Włącz mnie, to nawet fajny kawałek. Daję do tego rymy i to moje zadanie.
Cześć, jestem Karla i szacun do mnie miej. Mam dużo luzu i twórczości oryginalnej. Ciągle rozwijam umiejętności. Beatbox, breakdance, mnóstwo możliwości.
Moje imię Khalid, очень римуется. Но это творчество мне очень нравится. Как моя девушка и траки нравится. Как моя девушка так и нравится.
Włóczę się po sali i to mnie dołuje. Lecz widzę napis włącz mnie i rapuję. I ogólnie to jestem luba. Kiedy rapuję, to wiem, że mi się uda.
Aktywność, twórczość i zabawa.
Uważenie, respekt to dobra sprawa.
To nas optymizmem napawa.
I to daje nam energię jak
mocna kawa.
Jestem Milena i mam tolerancję. Lubię być aktywna i mieć zawsze rację. Jestem w Czeczenie i wiem, że nic tego nie zmieni.
Idę ulicą i wiem, że jestem Stasiek M. Stasiek M to niezła ksywa i ja to wiem. Włącz mnie, projekt, to fajna sprawa, zabawa i w dodatku z Afrykawa.
Ogólnie to mówią mi gaśnica. Grałam w filmie i wtedy była pizza. Grałam królową, to była złośnica. I nawet nie wiem, kto to napisał.
Lubię breakdance, yo, ale nie tańczę najlepiej. Oh no. Kiedy mam coś mówić, czuję stres, ale gdy rapuję, nie wiem, co to jest.
Dobry beat to dobra sprawa. Twórczość, i zabawa.
respekt
Luz, integracja, taniec, i gracja.
muzyka, osobowość Aktywność, twórczość i zabawa.
Uważenie, respekt to dobra sprawa.
To nas optymizmem napawa.
I to daje nam energię jak
mocna kawa.
Siema, jestem nie wiem, pochodzę z Biszkeku, więc nie wiem, co chcesz ode mnie, człowieku. Musisz mieć trochę szacunku, by nie skrzywić mojego wizerunku.
Najważniejsza tu u nas jest współpraca. Beatbox i breakdance to ciężka praca. Muzyka to nasza szansa. Mocny beat i sporo tańca.
Mam na imię Tygrys. Bardzo lubię rap. Rap. Lubię być aktywny i mówię tolerancji tak, rozumiesz?
Ha! Wróbel to jestem ja! Ja! Moja niezła strona to tolerancja! Ja! Ale lepsza jest integracja! Włącz mnie, to niezła sprawa, racja!
Ja jestem Dżana i śmigam po podkowie. Dzieci i ich sprawy chodzą mi po głowie. Nuda? To z nami niemożliwe. Wkrętka, zajawka, wczówka, eksperyment.
1, 2, 3, 4. 1, 2.
Aktywność, twórczość i zabawa.
Uważenie, respekt to dobra sprawa.
To nas optymizmem napawa.
I to daje nam energię jak mocna kawa.
Aktywność, twórczość i zabawa.
Uważenie, respekt to dobra sprawa.
To nas optymizmem napawa.
I to daje nam energię jak mocna kawa.